Mam na imię Adrian. Jestem 25-letnim pracownikiem zakładu komunalnego. Mieszkam sam w starym domu. Cała dziesięcioosobowa rodzina posypała się. Niektórzy poumierali, kilka osób się wyprowadziło i zostałem tutaj całkiem sam. Mój typowy dzień to rutyna składająca się z porannego nieprzyjemnego dźwięku budzika, pracy, jedzenia, grania na komputerze, mycia się i spania. Dziś był jednak rzadki dzień, dzień wolny od pracy, od jakichkolwiek obowiązków. Typowy dzień lenistwa, każdemu od czasu do czasu jest taki potrzebny. Siedziałem w moim sypiącym się ze starości domu, patrząc przez okno na gęstwinę dużych drzew w moim ogrodzie. Miałem już iść włączyć komputer, jednak jakoś nie chciało mi się wstawać z krzesła. Postanowiłem posiedzieć jeszcze i porozmyślać. Może nawet dobrze mi to zrobi. Zapaliłem papierosa. Wędrowałem w głowie po najgłębszych jaskiniach wspomnień, pomysłów, rzeczy, o których na co dzień nie mam czasu myśleć. Przypomniałem sobie o świętej pamięci dziadku, który często komentował moje komputerowe gry wojenne, sugerując, że jakbym naprawdę był za drugą stroną ekranu, brzydziłbym się widokiem wojny. Czułbym strach i chęć ucieczki. Ignorowałem jego słowa. Lubiłem takie gry i lubię je dalej. Przypomniałem sobie też, że za dzieciaka, biegając po domu, odkryłem, że nie pod każdym pomieszczeniem jest piwnica. Dokładnie pod jednym pokojem była po prostu ziemia. Ziemia lub... no właśnie. Zapaliłem kolejnego papierosa, zastanawiając się nad tym wybrykiem budownictwa. Dlaczego tylko pod jednym pomieszczeniem nie ma piwnicy? Co więc tam jest? Ta myśl towarzyszyła mi aż do wieczora i przez kolejnych kilka dni wciąż nie mogłem wybić sobie jej z głowy, mając dziwne przeczucia, że przez dziesiątki lat mój dom skrywa jakąś tajemnicę. Że jest tam coś, o czym nikt nigdy nie wiedział, żyjąc sobie w nim spokojnie. Nie wiedzieć czemu ta myśl towarzyszyła mi w pracy, w domu, przed snem i zaraz po obudzeniu. Stała się moją obsesją, z której chciałem się jak najszybciej uwolnić. Zaczynało mnie to już męczyć. Był na to tylko jeden sposób. Wziąłem wolne w pracy, wyjąłem z garażu kilof, poszedłem do domu, kierując się ku skrzypiącym schodom do piwnicy. Zapaliłem papierosa. Co ja robię? Pomyślałem. Czy zwariowałem? A tam. Jak to mawiają, tylko wariaci są coś warci. Zaśmiałem się sam do siebie z lekką nutą szaleństwa na twarzy.
Strzepałem z włosów pajęczyny, które zawsze łapałem podczas wizyty w piwnicy. Zgasiłem papierosa i zacząłem wbijać kilof w krzywą ścianę. Pracowałem już około 15 minut, co jakiś czas ocierając pot i myśląc o tym, że za chwilę przebiję się do ziemi albo jakiegoś gruzu, wychodząc przed samym sobą na kompletnego idiotę. Moje myśli nagle zaniemówiły. Przebiłem się. Dziura. Tam coś jest. Jakieś pomieszczenie. Moje głupie przeczucia jednak miały rację. Zrobiłem większy otwór, tak bym się w nim zmieścił. Wszedłem do niego, włączyłem latarkę w telefonie i moim oczom ukazał się o dziwo znajomy widok. Widok mojej piwnicy. Jakby lustrzane odbicie tej za dziurą w ścianie. To niemożliwe, żeby pod jednym pokojem była cała wielka piwnica. W dodatku taka sama jak pod resztą całego domu. Stałem jak wryty, ale poklepując się po twarzy i tym samym dochodząc do siebie, dostrzegłem na ścianach brak wszechobecnych pajęczyn. Mury z kolei wyglądały na całkiem nowe? Zobaczyłem też schody na górę. Wszedłem po nich, o dziwo nie skrzypiały jak zawsze. Po wyjściu z bliźniaczej piwnicy zobaczyłem swój znajomy od wielu lat dom, tylko jakby nowy, świeżo wybudowany. Stara lodówka, którą parę lat temu wydarłem z piwnicy i oddałem na złom, stała tutaj i wyglądała jak nowo zakupiona. Na ścianach nie było pęknięć, które codziennie sprawiały, iż miałem wrażenie, że dom się zaraz zawali. Teraz ściany te były gładziutkie, czyściutkie i bez skazy. I ta podłoga. Starty od milionów kroków parkiet był teraz błyszczący, jakby świeżo lakierowany. Co do cholery? Pomyślałem głośno, stojąc w osłupieniu z szeroko otwartymi oczami. Spojrzałem przez okno, przy którym kilka dni wcześniej patrzyłem na wielkie drzewa. Były na swoim miejscu, tyle że malutkie. To były sadzonki, pierdzielone sadzonki. Miałem wrażenie, że cofnąłem się w czasie o wiele lat. To było już za dużo dla mojej głowy. Miałem nadzieję, że to sen. Śni mi się właśnie, że jestem bohaterem jakiegoś filmu science fiction i w ukrytym pomieszczeniu w mojej piwnicy znajduje się wehikuł czasu. Lecz uszczypnięcia bolały. Nagle usłyszałem przeraźliwe huki, dudnienie dochodzące z zewnątrz, jakby strzały, wybuchy.
Ale nie byłem pewien, więc będąc cały czas w szoku wybiegłem z domu. Poczułem swąd spaleniznę. Pobiegłem na górkę niedaleko domu, z której lepiej widać otoczenie. Wbiegłem na nią i rozglądając się na wszystkie strony, przerażony jak kot osaczony przez psy, zobaczyłem ogień, dym i czołgi. Czy to wojna? Cofnąłem się w moim pieprzonym piwnicznym wehikule czasu do stanu wojny. Nagle zza pleców doszedł mnie dźwięk zbliżających się wielkich powietrznych maszyn. Gdy zacząłem powoli rozumieć, co się wokół mnie dzieje, nie wiedzieć dlaczego, znów pomyślałem o dziadku. Miałeś rację, powiedziałem drżącym głosem, jeszcze raz wspominając jego słowa. Czuję teraz dokładnie to, co mówiłeś. Strach i chęć ucieczki. Odgłosy wojny, huki, strzały, wrzaski stawały się coraz głośniejsze. Zaraz coś albo ktoś mnie zastrzeli, spali i zabije. Spieprzam stąd. Biegnąc z powrotem, obiecałem sobie, że już nigdy nie zagram w żadną wojenną grę, bylebym tylko bezpiecznie wrócił do mojego spokojnego, starego domu. Biegłem tak szybko, jak zawodowy sprinter. Już go widziałem. Za pół minuty wejdę i dziurą w piwnicy wrócę do rzeczywistości, naprawię ścianę i... Spojrzałem w górę. Przed oczami mignęła mi przez ułamek sekundy sylwetka samolotu. Kolejny ułamek później rozległ się przeraźliwy huk, a moje ciało zostało odrzucone kilka metrów w tył. To była bomba. Napędzany adrenaliną wstałem, nie patrząc na to, czy jestem ranny i czy moje kości są połamane. Spojrzałem tylko na gruzy mojego domu, który został właśnie zbombardowany. Serce w tamtym momencie biło mi z siłą uderzeń Mike'a Tysona. To straszne. Cały dom obrócił się w pył razem z piwnicą. Jak ja teraz wrócę? Czy na zawsze zostanę w tym? Nagle w moich uszach rozbrzmiał nieprzyjemny, lecz znajomy dźwięk. Był to mój budzik. To jednak był sen. Nigdy nie byłem szczęśliwszy niż w momencie, w którym obudziłem się z tego piekielnie realnego koszmaru, w którym czułem ból, emocje. Wstałem cały mokry od potu i zapaliłem papierosa. Wieczorem poszedłem na cmentarz. Dziadku, miałeś rację. Pomodliłem się. Wracając z cmentarza, naszła mnie nagle pewna myśl. Znieruchomiałem i poczułem uderzenie gorąca na całym ciele. Przecież wciąż nie wiem, co jest tak naprawdę pod tym cholernym pokojem. Autor Adrian Setla. Czytał Quadrotes.
Odcinek powstał przy wsparciu patronów Krzysztofa Drozdowskiego, Kalusi, Kamila Słodowskiego, Jakobsa, Syrenki Ladacznicy, Tomalizma, Noctuacorium, Damiana Mazurkiewicza, Quazara oraz Black Cooka. Do usłyszenia.